Witam, Adam Kopeć z portalu Excel i Adam, sztuczka numer pięćdziesiąt cztery na podstawie Excel Magic Trick numer tysiąc trzydzieści. Dziś będzie na temat zaokrąglania kwot do najbliższych pięćdziesięciu złotych, ale też trochę na temat zaokrąglania czasu. Jeśli dobrze znasz Excela, to wiesz, że w Excelu czas jest tak naprawdę reprezentowany za pomocą odpowiedniej reprezentacji liczby od zera do jednego i tu będziemy się zajmować zaokrąglaniem czasu, czyli dokładnie o to chodzi tej tutaj przykładowej liczby do najbliższej sekundy. Jeśli korzystasz z wersji Excel dwa tysiące dziesięć lub późniejszej, to możesz tu wykorzystać funkcję zaokrągl do wielokrotności i tu wystarczy podać liczbę, następnie wielokrotność, tutaj zalokować ją trzeba bezwzględnie, najlepiej F cztery, można od razu ułatwić sobie zadanie, zatwierdzić wynik i nacisnąć dwa razy, żeby formułę skopiować na sam dół. I widać, że tu już to się robi automatycznie, zaokrągla się do najbliższych pięćdziesięciu złotych, tak? Czyli tutaj mam jeszcze poniżej połowy pomiędzy siedemset pięćdziesiąt a osiemset, więc zaokrąglę jeszcze do siedmiuset pięćdziesięciu. Tu jest, doszedłem do połowy, już zaokrąglę do ośmiuset, cokolwiek więcej ponad tą połowę, dalej jest zaokrąglanie do ośmiuset, bo to jest najbliższe pięćdziesiąt złotych. Jeśli masz wcześniejszą wersję Excela, trzeba będzie wykorzystać funkcję zaokrągl, ale najpierw zrobimy sobie dzielenie. Podzielimy tą kwotę przez wartość naszych pięćdziesięciu złotych. F cztery, zatwierdzimy, przeniesiemy na dół i jeszcze tu sobie założę, akurat mam walutowe, ja chcę mieć na razie formatowanie ogólne i tu widać, że tu są kwoty no, z miejscami po przecinku i teraz właśnie mogę wykorzystać funkcję zaokrągl, żeby zaokrąglić te wartości tak do najbliższej jedności, czyli potrzebuję tutaj, o, jest, potrzebuję tu wpisać zero, żeby mi do liczb całkowitych zaokrąglał. Ctrl Enter, to mi się skopiuje formuła na cały zaznaczony obszar i mam podobnie, tak? Tu idzie w dół zaokrąglanie, tu idzie w górę. No i co wystarczy teraz zrobić? Tak naprawdę wystarczy cały ten wynik przemnożyć jeszcze raz przez pięćdziesiąt złotych. No, oczywiście tu zalokować bezwzględnie, Ctrl Enter i mam odpowiedni wynik. Jeśli interesuje Cię zaokrąglanie, to mister Excel ma jeszcze kilka wideo na temat zaokrąglania, no, niestety w języku angielskim. Przejdźmy teraz do czasu. Tu na razie widzisz liczby, ale wystarczy nałożyć formatowanie czasu i masz czas z dokładnością do sekund. Ale te wartości, które tu widzisz, nie odpowiadają dokładnie sekundom. Zostaje jeszcze jakaś część, tak dlatego tu aż tyle miejsc po przecinku jest pokazywane. Zostaje jakaś część i ona czasami może sprawiać problem. Jeśli w ciągu dnia masz dwadzieścia cztery godziny, dodatkowo masz w ciągu każdej godziny sześćdziesiąt minut i w ciągu każdej minuty sześćdziesiąt sekund, to masz dokładnie tyle sekund w ciągu dnia. Te wartości mają więcej, no właściwie mają niedokładności w stosunku do sekund. I kwestia, jak to zaokrąglić odpowiednio. Teraz znowu możemy wykorzystać funkcję zaokrągl do wielokrotności. I nasza liczba to jest ta, oczywiście. Naszą wielokrotnością nie jest ta liczba sekund, tylko jeden podzielić przez tą liczbę sekund. I dodatkowo, ponieważ liczba sekund w ciągu dnia nie zmienia się, czyli możemy sobie to zalokować na stałe, czyli ja sobie zaznaczę ten fragment, nacisnę F dziewięć i po prostu podstawiam wartość, ilość sekund w ciągu dnia i naciskam Enter i kopiuję na sam dół i widać, że te wartości, o, może jeszcze trochę tu więcej miejsc po przecinku, są odrobinę różne od tych tutaj, ale jeśli znowu nadam tu formatowanie czas, tych różnic nie widać, ponieważ tu następuje właśnie zaokrąglenie. Tu zaokrąglenie wynika z formatowania. Tam są bardziej dokładne liczby, ale to, co widzisz, to jest wynik formatowania i to zaokrągliło Ci tylko tą część pokazywaną, a w środku dalej są te bardzo dokładne liczby i one mogą mieć wpływ na Twoje wyliczenia. kontrol Z. I teraz możemy przejść do funkcji zaokrągl i naszą liczbą będzie ta wartość odpowiednia tym razem przemnożona przez liczbę sekund, ponieważ tym razem, no tutaj cały czas zaokrągla, zaokrągla do liczb całkowitych. Tak przynajmniej tą funkcję ustawimy, więc tutaj znowu wstawiam sobie całkowitą liczbę sekund, a skopiuję ją sobie i następnie podstawiam liczbę cyfr zaokrąglenia zero, czyli do całkowitych i jeszcze znowu na koniec potrzebuję to podzielić przez ten wynik, zatwierdzić i mogę przesunąć do końca. Tu też jeszcze pokażemy kilka tych więcej miejsc po przecinku, żeby przyjrzeć się tym wartościom. I widać, że one są z deka różne, te zaokrąglone do czasu, ale tak samo znowu formatowanie, czas wyglądają identycznie. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.